Ostatnio na kanale mówiłem często o czytaniu, o tym, że jest to dla mnie bardzo ważne i pewnie dla wielu z Was też. I uważam, że promowanie czytelnictwa jest wartościowe. I za każdym razem, jak mówię o czytaniu lub piszę, pojawiają się oczywiście w pełni uzasadnione komentarze typu: więc co polecasz do czytania? No i dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym podzielę się z Wami kilkoma swoimi propozycjami, ale na szczęście dołączy do mnie Łukasz z kanału Człowiek Absurdalny, gdyby okazało się, że mój gust książkowy nie jest najwyższych lotów. No a jeśli zastanawiacie się, kim jest mój gość, to sprawdźcie na YouTubie kanał Człowiek Absurdalny i znajdziecie tam ciekawe nagrania z zakresu filozofii, psychologii, filmu czy właśnie literatury. A na kanale Łukasza możecie znaleźć film, w którym dzielimy się książkami, które nie są beletrystyką, a film, który teraz oglądacie, to będą właśnie pozycje, które są literaturą piękną, w której, o czym chciałem wspomnieć przed główną częścią nagrania, nie czuję się bardzo pewnie, bo ostatni raz czytałem takie książki jakieś 4 czy 5 lat temu i nie czuję się z tym ani źle, ani dobrze, ale po prostu taki jest fakt. Więc moje książki nie będą może najlepszą top listą 5 najważniejszych książek, które zmieniły moje życie, ale bardziej będą to książki, które zapamiętałem, że zrobiły na mnie jakieś wrażenie i które chciałbym Wam polecić. Ale nie przedłużając więcej, przejdźmy do książek.
Cześć, tutaj Łukasz z kanału Człowiek Absurdalny, na który serdecznie Was zapraszam. Mówię tam o psychologii, filozofii, trochę o literaturze. I teraz właśnie w związku z tym moje 5 propozycji książek z zakresu beletrystyki, z zakresu powieści, które Wam serdecznie polecam. Na zachodzie bez zmian. Erich Maria Remarque. Przeczytałem tę powieść krótko po opublikowaniu na moim kanale jednego z najpopularniejszych do tej pory odcinków 10 książek, które musisz przeczytać. I przyznam, że aż żałowałem, że nie umieściłem jej w tamtym zestawieniu. Nie zrozumcie mnie źle, ale myślę, że to bardzo męska powieść. A może raczej chłopięca, choć zdecydowanie nie dla dzieci, bo co uwielbiają chłopcy? Bawić się w wojnę. Jest to z jednej strony kawał soczystej literatury wojennej. Niby nie ma tu za wiele akcji, ale momenty, w których pojawia się zagrożenie, w których napięcie sięga zenitu, są tak gęste, że można by je kroić nożem. Przede wszystkim jednak pan Remarque potrafi stworzyć bohaterów, na których naprawdę nam zależy, do których się przywiązujemy, z którymi się utożsamiamy, których losy nas naprawdę obchodzą i to pomimo, że nie tworzy on tam jakichś specjalnie głębokich rysów psychologicznych tych postaci. Emocjonalna więź pomiędzy nami a młodymi żołnierzami niemieckiej armii tworzy się jednak dlatego, że z wielką siłą czujemy tam absurdalność ich położenia i to właśnie z tą emocją się utożsamiamy.
Dogłębnie przeraża nas zderzenie z bijącą z książki brutalnością i bezsensownością wojny. Jest to absurd tak symboliczny dla naszego świata i cywilizacji, że nie potrafimy pozostać wobec niego obojętni, a zawdzięczamy to wielkiemu kunsztowi pisarskiemu autora. Powieść, choć nie mówi o tym na żadnej stronie wprost, ma potężne przesłanie antywojenne i pacyfistyczne. A dowodem na między innymi jej siłę rażenia niech będzie fakt, że w 1933 roku z rozkazu Goebbelsa naziści zakazali wydawania dzieł Remarque'a i spalili wszystkie jego dostępne książki. W końcu w rzeczywistości w wojnę bawią się wiekowi wysoko postawieni mężczyźni, a chłopcy to na tych wojnach tylko giną. Na koniec zdanie o samym tytule, które chyba mówi najwięcej o tej przerażająco dobrej powieści. Na zachodzie bez zmian był to typowy tekst niemieckich komunikatów podczas I wojny światowej z frontu zachodniego, kiedy nie miały miejsca żadne nowe wydarzenia, poza tym, że w codziennych walkach ginęły tysiące niemieckich żołnierzy.
Moje propozycje literackie chciałbym zacząć od książki Kafka nad morzem, której autorem jest Haruki Murakami i już na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie jest to lista od najlepszej do najgorszej i tak naprawdę najprawdopodobniej nie jest to nawet najlepsza książka tego autora, ale jest ona moją ulubioną, bo właśnie od niej zacząłem przygodę z książkami Murakamiego, która trwała później przez jakiś czas i w pewnym okresie przeczytałem zdecydowaną większość jego książek, które ukazały się na polskim rynku. Kafka nad morzem opisuje historię tytułowego Kafki, 15-letniego młodzieńca, staruszka, który potrafi rozmawiać z kotami i pewnego kierowcy. I nie będę w tym momencie więcej mówił o fabule tej książki, bo o fabule książki Kafka nad morzem, podobnie jak o fabule innych książek tego autora, jest niezwykle trudno mówić. Bo albo mogą wydawać się zwyczajnie zbyt dziwne, albo mogą wydawać się nudne, w zależności na czym skupimy się opowiadając o tych książkach. Ale moim zdaniem, co jest najważniejsze i co mnie osobiście zauroczyło w książkach Murakamiego i co najbardziej przyciąga w tych książkach, to klimat. Bardzo lubię książki fabularne osadzone w naszej rzeczywistości, ale jednak w pewnym stopniu od niej odbiegające. Ale nie na tyle też, żebyśmy czuli, że to już nie jest nasza rzeczywistość. To nadal jest nasza rzeczywistość, jednak z pewnymi elementami, dzięki którymi możemy doświadczyć czegoś więcej, poczuć coś więcej. I tak właśnie jest w przypadku książki Kafka nad morzem. Wszystko jest osadzone w realiach współczesnej Japonii, okraszone odrobiną whisky i muzyki klasycznej. Wszystko też na pograniczu jawy i snu. Bardzo mocno polecam tę lub inne książki. Jeśli spodoba Wam się jedna, na pewno inne tego autora też.
Dar. Władimir Nabokov. Kto zna mój kanał choć trochę, pewnie zauważył, że gdzie tylko mogę, mniej lub bardziej subtelnie polecam Wam twórczość Władimira Nabokowa. Ale cóż mogę zrobić? To jeden z moich absolutnie ulubionych pisarzy. Jest to mistrz pióra, który dość otwarcie drwi sobie z literatury i literatów tak zwanych wielkich idei, które to porównuje do klocków z gipsu. Dla Nabokowa liczy się tylko jedno: umożliwić czytelnikowi doznania estetyczne, odkrywanie odmiennych perspektyw i stanów świadomości poprzez zagłębianie się w jego twórczość. I o tym między innymi jest ostatnia napisana po rosyjsku powieść pana Włodka pod tytułem Dar. To historia młodego, aspirującego pisarza Konstantego Godunowa-Czerdyncewa, który pragnie tworzyć, bo ma dar. Dar widzenia otaczającego go świata lepiej, mocniej, bardziej, często zabawniej, zawsze piękniej. A taki dar przecież grzech zmarnować. No właśnie, grzech. Bo powieść ma w sobie coś religijnego. W pięknie, estetyce świata dostrzega ona ostateczny argument na istnienie wielkiego reżysera, kosmicznego estety, Boga. Jeśli jesteście ciekawi jednej z trzech książek, które zmusiły mnie do refleksji, czy jednak aby nie jestem wierzący, to koniecznie zakosztujcie Daru Nabokowa. A dla fanów najsłynniejszej powieści mistrza, Lolity, mam nadzieję, że są tutaj tacy, jest jeszcze mały bonus. Otóż w Darze pojawia się niejako pierwowzór, taki mały szkic tej opowieści, który wyewoluuje później w klasykę wszechczasów. Polecam.
Moja książka numer 2 to Kaftan Bezpieczeństwa, Włóczęga wśród gwiazd Jacka Londona. Książka ma już 110 lat i opowiada historię więźnia, który zostaje skazany za zabójstwo, oczekuje wykonania kary śmierci. No ale w tym czasie, w którym przebywa w więzieniu, jest dodatkowo męczony. Znajduje się bardzo często w izolatce, a do tego jest zapinany w bardzo ściśnięty, bardzo mocno skrępowany tytułowy kaftan bezpieczeństwa. A podczas tych godzin i dni, w których leży tak trzymany i tak skrępowany w tym kaftanie bezpieczeństwa, doświadcza różnych transów i wizji, w których przenosi się w różne epoki i w różne ludzkie wcielenia. I dlatego ta książka jest dla mnie wartościowa, bo nie porusza wyłącznie kwestii winy, braku winy, poczucia odpowiedzialności, zamknięcia, więzienia, odizolowania od całego świata, I nie skupia się na tym wyłącznie, jak człowiek sobie z tym radzi, chociaż oczywiście to jest jeden z głównych motywów, ale także pokazuje, zwraca może uwagę albo zadaje pytania, w jaki sposób nasz umysł potrafi reagować, albo jakie są możliwości naszego umysłu. I oczywiście nie sugeruję tutaj, że istnieje coś takiego jak poprzednie wcielenia czy out of body experience, ale w kontekście ostatnich badań naukowych i takich, które dzieją się na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, pokazują one, że jest tak naprawdę bardzo wiele rzeczy o naszym umyśle, których jeszcze nie wiemy i możliwości, które uaktywniają się na przykład w bardzo ekstremalnych wydarzeniach, podczas bardzo ekstremalnych wydarzeń, kiedy my jesteśmy w ekstremalnych sytuacjach, albo na przykład przy udziale substancji psychodelicznych, o których na razie jeszcze nie wiemy aż tak dużo, ale to wszystko przez przestarzałe prawodawstwo.
Bogowie łakną krwi. Anatol France. Było już o bezsensie wojny. Teraz będzie o bezsensie rewolucji, a w zasadzie każdej wielkiej idei, która pragnie zbawić świat. Znacie hasła rewolucji francuskiej? Wolność, równość, braterstwo. Jeden z moich widzów zwrócił mi kiedyś uwagę w komentarzu, że pełne hasło brzmiało wolność, równość, braterstwo albo śmierć. Przyznam, że trochę mu nie dowierzałem, bo jakoś słabo marketingowo brzmi takie zawołanie. Kilka tygodni później w moje ręce wpadła właśnie powieść Anatola France'a, która opowiada o czasach rewolucji francuskiej i trafiłem tam na pełen slogan z tego czasu i muszę oddać tutaj sprawiedliwość. W czasach rewolucji naprawdę można było być tylko albo wolnym, równym, braterskim, albo martwym. Dzieło pana Anatola to jednak nie tylko powieść ostrzeżenie, wymądrzająca się literatura z przesłaniem. To świetna panorama Paryża z czasów rewolucji francuskiej, interesujące studium miłości romantycznej oraz analiza naiwnego radykalizmu ideologicznego ludzi młodych. W końcu wystarczy tylko podatki albo obniżyć, albo podwyższyć, albo tego zupełnie zakazać, albo to w ogóle zalegalizować i wszystko samo się ułoży. Bogowie łakną krwi jest jednak przede wszystkim opowieścią o bogach, bez których nie potrafimy żyć, których zawsze musimy sobie stworzyć. Tak przeraźliwe byłoby zderzenie z pełnią naszej wolności. A bogowie ci zawsze są spragnieni czyjejś krwi, bo w końcu jeżeli ja mam rację, to ktoś inny musi być w błędzie. No i oczywiście mogę go próbować przekonać, byle nie za długo, bo zawsze łatwiej jest pozbawić oponenta głowy. Na koniec mój ulubiony cytat z książki, który moim zdaniem tłumaczy, dlaczego proste i radykalne recepty jak wolność, równość i braterstwo nigdy nie zbawią świata. Nie mów mi, że rewolucja zaprowadzi równość. Ludzie nigdy nie będą równi. To jest niemożliwe. Choćby kraj do góry nogami przewrócono. Zawsze będą wielcy i mali, tłuści i chudzi. Jeszcze raz polecam. Świetna powieść, I niestety bardzo aktualna.
Moja książka numer 3 to Życie Pi, której autorem jest Yann Martel. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę, nie wiem czemu, ale czuję taką wewnętrzną potrzebę, żeby powiedzieć, że przeczytałem tę książkę długo przed powstaniem filmu i na długo przed tym pewnie, zanim zaczęto myśleć o tym, żeby film powstał. Nie wiem, czemu chcę o tym powiedzieć, ale o tym mówię. Filmu nie widziałem i jego nie będę oceniał. Jeśli nie wiecie, o czym jest ta historia, to powiem Wam w skrócie. Jest to historia nastolatka, który nazywa się Pi Patel i który po tym, jak statek zatonął, trafia na szalupę ratunkową ze zwierzętami, które były transportowane tym statkiem do bodajże kanadyjskiego ogrodu zoologicznego. I te zwierzęta to są na przykład orangutan, zebra, szczur, hiena i tygrys bengalski. Jeśli myślicie, że jest to książka o prawach zwierząt lub weganizmie, to grubo się mylicie. Przedstawiona historia w naprawdę interesujący sposób mówi o naturze ludzkiej, o kontaktach międzyludzkich, a także o tym, jak reagujemy na naprawdę trudne sytuacje. I bardzo lubię książki i ogólnie wszystkie teksty kultury, które pod przykrywką ciekawej historii, ciekawej pod względem postaci, przygód czy miejsc, w których się odbywają, stara się przemycić ważne wartości, takie jak nadzieja, wiara czy górnolotnie brzmiący sens życia. I uważam, że tej książce udaje się to naprawdę bardzo dobrze.
Kocia kołyska. Kurt Vonnegut. Czy pośród pisarskiego panteonu człowieka absurdalnego musi się znaleźć król absurdalnej prozy? Czytając Kurta Vonneguta mam czasami wrażenie, że ciągle czytam jedną powieść. Ale w ogóle mi to nie przeszkadza. W każdej z nich przeciętny, niczym nie wyróżniający się bohater, ot taki statystyczny człowiek, zderza się z ludzką cywilizacją i jej prawidłami, na które im więcej rzucić światła, tym więcej absurdu w nich dostrzegamy. Wojna, kariera, nienawiść, władza, miłość, pożądanie. Powieść Kocia Kołyska opowiada co prawda o ostatecznej broni masowego rażenia, stworzonym przez genialnego naukowca Lodzie 9, który w wyniku głupiutkiego zbiegu okoliczności kończy nasz świat. Prawdziwą bronią masowego rażenia jest jednak w każdej powieści Vonneguta przede wszystkim ludzka głupota i nasz całkowity brak dystansu do samych siebie. Czytając Kocią Kołyskę przypominała mi się anegdota bodajże Kierkegaarda, który twierdził, że świat skończy się jak podczas wielkiego przedstawienia. Błazen będzie wyczyniał swoje sztuczki na scenie, ludzie będą się śmiać, bić brawa, aż nagle teatr się zapali. Klaun zacznie krzyczeć pożar, niebezpieczeństwo, trzeba uciekać, a ludzie tym bardziej będą się śmiali, tym bardziej będą bili brawa, aż wszyscy spłoną I tak właśnie jak ten teatr skończy się nasz świat. Zupełnie nie na czasie, prawda? Na koniec wierszyk autorstwa powieściowego proroka Bokonona, który ujął mnie w tej powieści ostatecznie. Tygrys polować musi i latać musi ptak, a człowiek musi się głowić, czemu, dlaczego, jak. Aż kiedyś tygrys zaśnie i ptak na gałąź sfrunie, a człowiek wmówi sobie, że wszystko już rozumie.
Przyznam się szczerze, że nie jestem wielkim znawcą literatury science fiction, ani nawet samego Philipa K. Dicka i pewnie miłośnicy tego gatunku stwierdzą, że jest masa innych książek dużo lepiej przedstawiających ten problem, o którym będę mówił, ale ja polecam tę książkę, bo tę znam, a jeśli Was to zainteresuje, to mam nadzieję, że zachęci Was to do własnych poszukiwań. Słowem wstępu chciałbym jeszcze powiedzieć, że literaturą science fiction zainteresowałem się dosyć późno. Wcześniej byłem wielkim miłośnikiem i jestem literatury fantasy i nie do końca podchodziły mi te wszystkie futurystyczne koncepty. Jednak to diametralnie się zmieniło i teraz uważam, że literatura science fiction jest niesamowicie wartościowa. I jako jedna z nielicznych może i potrafi podejmować tematy, które póki co nie są aktualne, ale może się to zmienić za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, więc warto o tym mówić i warto o tym pisać, a także czytać takie książki. I o tym trochę jest książka Blade Runner czy Androidy śnią o elektrycznych owcach. Opowiada ona historię Ricka Deckarda, który jest łowcą androidów i którego zadanie polega na tym, żeby znaleźć androidy i je zlikwidować. A różnią się one od ludzi wyłącznie tym, że nie posiadają współczucia. Pozostałe cechy są niemal nieodróżnialne od tych ludzkich. I tutaj pojawiają się ciekawe pytania, no bo kim tak naprawdę jest człowiek? W którym momencie zaczyna się człowieczeństwo? Czy jeśli jakimś ludziom brakuje współczucia, to już możemy z takimi ludźmi robić co chcemy? I czy tak naprawdę możemy ich nazywać już ludźmi? I są to pytania nie tylko ciekawe w kontekście samej fabuły tej książki, ale też w kontekście tego, że coraz częściej mówi się o sztucznej inteligencji. Albo możemy też pomyśleć w innych wariantach myślowych, na przykład o tym, jak traktujemy zwierzęta pozaludzkie, jak traktujemy też innych ludzi. Są to tematy, którym uważam warto poświęcić kilka chwil, a ta książka tylko w tym pomoże.
Życie jest gdzie indziej. Milan Kundera. Kundera to jedyny pisarz, którego polecam w obu kategoriach. I w beletrystyce dzisiaj, i w literaturze faktu. Sprawdźcie więc koniecznie drugą część tego materiału już na moim kanale niedługo. Co do szufladki powieści jednak muszę przyznać, że miałem spory problem, którą pozycję z kunderowskiego uniwersum Wam polecić. Uwielbiam i żart, i nieznośną lekkość bytu, i nieśmiertelność, i walc pożegnalny. Na dzisiaj wybrałem jednak czarnohumorystyczną, dość tragikomiczną historię młodego, komunistycznego, czechosłowackiego poety Jaromila. Wedle opisów książki jest to rzekomo uniwersalny portret młodego artysty.
Ale czy ja wiem? Próbując jakoś zaklasyfikować twórczość Kundery, często bujam się pomiędzy powieścią rosyjską a francuską. Kundera, Czech, a więc Słowianin, bardzo długo pisał w swoim ojczystym słowiańskim języku. Bardzo dobrze odnalazł się też jednak na emigracji we Francji. I tak jak powieść francuska kojarzy mi się głównie z bohaterami opętanymi jakąś ideą lub przynajmniej poszukiwaniem tej idei, a rosyjska literatura to dla mnie umęczone, zawsze rozdarte słowiańskie dusze, tak literatura kunderowska traktuje jak dla mnie o rozdartych idealistach, którzy jednak nie są wcale tacy umęczeni. Mają w sobie coś bardzo swojskiego i bliskiego. Są to przede wszystkim dla mnie ludzie poczciwi, małostkowi, pełni wad i niedoskonałości, trochę złośliwi, prawie zawsze nierozsądni, ale jakoś tak nie da się ich nie lubić. Taki jest też poeta Jaromil, jego ojciec, jego matka, jego kochanka, kochanek matki i kochanek jego kochanki. Jak widzicie więc Kundera w swojej prozie, a w życiu będącym gdzie indziej już szczególnie, nie szanuje w naszej seksualności żadnej świętości. Na zmianę drwi z niej i serdecznie, pieszczotliwie wręcz ją przytula. Seks u Kundery jest trochę taki jak my. Zagubiony, trochę niezdarny, zawsze mający swój urok. Żeby zachęcić Was jednak jeszcze szczególnie do tej pozycji czesko-francuskiego mistrza, mały fragment, którym otwiera się w ogóle książka, a który wciągnął mnie na tyle, że połknąłem ją od razu jednym tchem. Kiedy matka poety zastanawiała się nad tym, gdzie jej syn został poczęty, brała pod uwagę tylko trzy możliwości. Albo wieczorem na ławeczce w parku, albo pewnego popołudnia w mieszkaniu kolegi ojca poety, bądź też przed południem w romantycznym krajobrazie nieopodal Pragi. A wy jak myślicie, gdzie musiał począć się poeta? Sprawdźcie koniecznie sami. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam za uwagę. Orestesowi dziękuję za zaproszenie mnie do tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie na mój kanał Człowiek Absurdalny. Jak będziecie, jak Wam się spodoba, zostawcie koniecznie jakąś subskrypcję. Zapraszam Was też, korzystając z okazji, na mój drugi, bardziej filmowy kanał pod tytułem Młodość. Tam z kolei historie trochę inspirowane kunderowskim stylem i literaturą, ale nie tylko. Właśnie o miłości, seksie, związkach, uczuciach. Jest tam już pierwszy film pod tytułem Jak podchodzimy do związku, mając po 20, po 30 lat. Też serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.
Ostatnia książka, którą chciałbym Wam dzisiaj polecić, porusza bardzo podobny temat co Blade Runner, o którym mówiłem wcześniej. Nie chciałbym zbyt dużo zdradzić na temat fabuły. Powiem jedynie, że nie jest to stricte science fiction i czyta się tę książkę zupełnie jak zwykłą książkę o perypetiach nastolatków żyjących w elitarnej szkole z internatem. Jednak od pewnego momentu dowiadujemy się takich rzeczy, które skłonią nas do pewnych rozmyślań na tematy etyczne, czy na tematy postępu cywilizacji i tego, co może się zdarzyć właśnie za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Niekoniecznie musi, ale co może i o czym warto sobie pomyśleć. Ta książka nazywa się Nie opuszczaj mnie, której autorem jest Kazuo Ishiguro i zależało mi, żeby umieścić tę książkę na tej liście nie tylko ze względu na to, że zadaje ciekawe pytania, które, tak jak wspomniałem, mogą okazać się aktualne, nie muszą, ale mogą i myślę, że będą na ten temat dyskusje w przyszłości, bo jest to nieuniknione w pewnym sensie w kontekście rozwoju naszej cywilizacji, rozwoju biotechnologii. Więc myślę, że warto już zadawać sobie takie pytania, warto już rozmyślać, warto już w pewien sposób dostosowywać swój system wartości i pracować nad nim, żeby zobaczyć, co jest najlepsze, a co nie do końca i żeby zdać sobie sprawę, że tak naprawdę nie wszystko jest czarno-białe, z czego pewnie większość z Was już zdaje sobie sprawę. Więc warto w ten sposób ćwiczyć swój umysł i się nad tym zastanawiać. A dodatkowo chciałem dodać tę książkę do tej listy, bo jest ona łatwiejsza do skonsumowania, do przeczytania przez osoby, które niekoniecznie będą zainteresowane gatunkiem science fiction. To wszystko, co mieliśmy przygotowane na dziś. Ogromne dzięki dla Łukasza z kanału Człowiek Absurdalny, że zechciał dołączyć do mnie i podzielić się swoimi propozycjami. Pamiętajcie też, żeby koniecznie napisać własne propozycje książek, które czytacie, które polecacie w komentarzach na dole, a za książki, dobre książki science fiction i fantasy dostaniecie miłe słowo. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.